Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Widziałeś TikToka babki, która wypowiada się na temat twojej relacji z Remkiem? Nie. Daj tego TikToka, co mnie babka obgaduje. Już wysyłam. Czekam.
Ja nie wiedziałam, że jest aż tak źle i postanowiłam.
Ale to nie pani się wypowiada na temat, tylko para oczu, nos i buzia. Ten typ to jest chodzący ref, red flag, ale ona jest taka cool girl. No to chyba cool. Czy mówiłam wam, że słowa, które mnie najbardziej irytują w życiu, to jest, że coś jest cool albo trendy. Jeżeli ja jestem cool girl, to internetowe seppuku.
Jaka cecha charakteru najbardziej Ci się podoba w Kasi? Charakter.
Nie wiem, czy będziemy to oglądać całe, czy nie, ale to jest to, co kiedyś wam mówiłam. Widzowie z Twitcha czują troszeczkę bardziej koncept żartu i takiej satyrki. Widzowie z TikToka nie. <laughs> I teraz uwaga, będziemy niszczycielami dobrej zabawy, będziemy psuć każdy żart.
Zasugerowałeś, że jestem brzydka i nie ma we mnie nic wyjątkowego.
Chciałabym tutaj zaznaczyć, ten wyraz twarzy sugeruje, że ja się uśmiecham, ale próbuję się powstrzymać, żeby ciągnąć ten żart i gryzę się w język, żeby się mniej śmiać, bo uważam, że to będzie śmieszna interakcja na streamie i chciałabym ją pociągnąć. Tutaj również delikatnie widać, że unoszą mi się kąciki do ust, co może sugerować uśmiech.
Ho, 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 charakter, przecież ja nic nie powiedziałam. I ludzie jeszcze mu współczują. I ktoś powie, że nie żyjemy w patriarchacie, wszystko jest winą kobiet. O, jestem a woman. Jestem taka głupiutka.
Nie, akurat ja wolę to, żeby ktoś mnie wybierał za charakter i ewidentnie ty też byś wolała, żeby ktoś cię wybrał za charakter.
Ej, Remo, chyba jestem chora.
Przecież ci dawałem leki rano, to jak masz nie być chory?
Czemu na mnie krzyczysz? Nie drzyj na mnie ryja!
On dosłownie oburza się na kogoś, kto powiedział, źle się czuję, chyba jestem chora. On
Co? Ludzie versus research to jest, nie wiem, podłoga parzy, kurwa. Idę szukać innego TikToka, jak byłam chora. Bo mi się zapomniało.
No to wypij to.
No zaraz wypiję.
No wypij to teraz, miałeś to wypić wcześniej.
Przecież nie wypiję tego całego.
Nie dulnij.
Mmm, jakie dobre. On się tylko martwi. Popłakałam się oglądając to. No przekochane tak dbać o kogoś. Remek jak tatuś troskliwy. Proszę się zdecydować.
On nawet jej nie lubi, literalnie, ten chłop jej nawet nie lubi, a ona udaje, że tego nie widzi. Cool girl! Patrzcie, jak to jest normalizowane.
Ja przyjdę, znajdę tą babę, powiem, co ja o niej myślę. Ona się popłacze, skuli w kuleczkę i powie, że ja ją tak strasznie hejtuję. Ten internet to takie toksyczne miejsce. Odzywasz gębę na czyjś temat, to ktoś będzie odzywał gębę na twój temat. Życie. Wystawiasz się na świecznik? Takie jest życie. A zaraz przejdziemy przez twój profil, koleżanko.
Ona słucha ludzi i to jest jej problem.
Słucham ciebie i aktualnie to jest mój problem. Jeszcze raz powiesz do mnie, że jestem cool girl, a nie wiem, co zrobię.
A ona tak naprawdę nie ma wyjścia. Ona po prostu chce czegoś, co miłości.
Ja chcę tylko tak naprawdę miłości i czułości. Tak naprawdę, jak wyłączam kamerę, to Remek mnie nawet nigdy nie przytulił. Bo wiecie, bo nasza relacja to tylko te tiktokowe wstawki, bo więcej ze sobą nie rozmawiamy. Bo jestem taka cool girl.
Brak szacunku dostaje za to, że jest cool, że przecież ona nie robi z niczego problemów.
O moje nierobienie problemów to też bym się nie martwiła, bo radzę sobie z tym całkiem dobrze, z robieniem problemów. Wydaje mi się, że tutaj nie ustępuję pola innym kobietom i całkiem dobrze sobie radzę z robieniem problemów.
Albo co, chłopie literalnie nie szanuje.
Literalnie. Literalnie to ja zaraz pawia puszczę.
A jakbyś miał mi się oświadczyć, to gdzie byś mi się miał oświadczyć?
To jest przykład na co? Na co to jest przykład, kurwa? Proszę mi wytłumaczyć. A Boże, a ona może myśli, że to była nasza pierwsza randka, a nie, że my się spotykaliśmy już chyba półtorej roku.
Tak, i później jest powiedziane, no bo nasza pierwsza randka była na kawę. Coś, przed czym ostrzegają wszystkie kanały. Chłop literalnie powiedział, giga bez pomyślu.
Ty myślisz, że literalnie Remek by mi się oświadczył w kurniku? O ile w ogóle by mi się oświadczył, to raczej nie w kurniku. Ej, tacy, tacy ludzie, kurwa, nie wiem, chodzą na kabaret, wracają z kabaretu i mówią słabe żarty. Albo idą na stand-up i ho, oni tylko o ruchaniu i przeklinają. Tak idą przez życie.
Powinnam zrobić karaluchowe bingo rzeczami, które oni zawsze mówią.
Ja chyba literalnie zrobię bingo cool wypowiedzi tej pani, bo mi się już kurwa nazbierało. Oh.
Już się na mema jakiegoś nadaje, bo to jest tak łatwe do...
Bez kitu, nie? Może ona nie wie, że my jesteśmy razem trzy lata, że mieszkamy razem i jedyne TikToki, na jakie wpada, to takie sprzed trzech lat, jak jeszcze nie mieszkaliśmy razem i dopiero się poznawaliśmy.
Czasami mówisz mega głośno, a czasami seplenisz, mówisz mega cicho. Co?
<laughs> Nie wiem, mnie bawi.
A wiecie, co jest najgorsze? Że ludzie uważają, że to jest urocze. Cierpienie kobiet i brak szacunku do nich.
O ja pierdolę, ja nie wytrzymam. Muszę Remka tu posadzać, bo on się tłumaczył, kurwa, nie ja za niego.
Ceńcie się, dziewczyny, bo...
Ja wam mówię, ceńcie się dziewczyny, nie słuchajcie takiego głupiego pierdolenia. Związki nie są idealne. Nie ma tak, że będziecie cmokać sobie i noskować sobie miu, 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 jacy jesteście wspaniali.
Są dwie opcje, albo to jest eksperyment społeczny, albo ma bardziej uszkodzony mózg niż ty po udarze.
Czasami będziecie się kłócić z drugą osobą, nie będziecie się zgadzać, będziecie mieć jej dość, będziecie jej czasami nienawidzić chwilami. Mimo wszystko będziecie ją kochać, będziecie dla siebie dobrzy, będziecie o siebie dbać, będziecie mieć wspólne żarty, poczucie humoru, które wam obu odpowiada, będziecie sobie wspólnie żartować. Kiedyś nie będziecie smutni, samotni z kijem w dupie.
Bo każda z nas albo była, albo zna taką kobietę jak Kasia. Dosłownie. I my...
A co ty k***a do mnie masz?
A bo ty wymyślasz, baby to takie są, woman, ha, ha, ha.
Dobra, ona jest jak na jakimś etapie kurwa późna podstawówka, wczesne liceum. Nie znam dorosłych ludzi, oprócz Rybsona, którzy używają women. Nie, nie ma takich dorosłych ludzi.
Naprawdę kochane i noszone na rączkach i będziecie traktowane tak, jak zasługujecie na to.
Ja nie lubię takiego głupiego pierdolenia. Czy tamta strona nie walczy o to, żeby było równouprawnienie i w ogóle, żebyśmy byli traktowani tak samo? Staramy się tak samo, jesteśmy traktowani tak samo? A nie, że baby to księżniczki, kurwa, co je się na rączkach nosi? Nie mamy se same otwierać drzwi, mieć takich samych praw pracy, takich samych wypłat, takich samych rzeczy, wartości i tak dalej? Ja to się gubię, kurwa, Już nie wiem, czego my chcemy jako kobiety. Literalnie.
Chłop się albo huśnie, albo pójdzie na siłownię, albo znajdzie kolejną, z której i tak będzie niezadowolony, bo ona i tak mu nie daje tego poczucia, bo on nic nie osiągnął w życiu.
Ej, to jest red pill, tylko kobiecy. To jest dokładna... Ej, ona powinna być z Karionerem w związku. To by było idealne. Mieliby bardzo dużo do rozmawiania. To jest red pill, tylko kobieca.
Zdradę bym jeszcze jakoś zrozumiał, ale pójście na siłownię? To jest dla mnie za dużo.
<laughs> Rel, rel. Mówię do kobiet, bo chcą słuchać. Nie wszystkie.
To jest ku... jakaś sekta chyba iks de.
Weź spokój, bambaryła. Jak pójdziesz pod film Karionera, to komentarze będą w drugą stronę, a jak pójdziesz do niej poczytać komentarze mnie, to są w drugą stronę. To znaczy, że jestem gdzieś po środku, a mi z tym dobrze. Ta, czarny jastrząb tam już leci. Zabolało to w moją duszę. Ta kobieta może być smutna, może mieć dobre życie, ja nie wiem tego. Z jakiegoś powodu jest Karionerem w wersji żeńskiej. Ja już wiem, że takich ludzi to trzeba po prostu zignorować. Naprawdę, nie dawać im twojej uwagi, nie dawać im atencji, nie odpowiadać na to. Po prostu mieć wyjebane, bo jestem taka cool, że mogę kurwa mieć wyjebane. I to są ludzie, z którymi, ja wiecie, ja bardzo lubię debatować. Chętnie bym zaprosiła tu tą osobę, porozmawiała z nią, dlaczego tak myśli. I zrobiła cały segment na live o tym, żeby literalnie z nią tutaj porozmawiać. Ale po pierwsze, nie lubię się pastwić na, nad ludźmi. W formacie live mam zdecydowanie przewagę. Po drugie, no żal by mi jej było. Po trzecie, to jest osoba, której poglądów nie zmienisz. Mimo że ona nie wie, jak wygląda moja relacja z Remkiem, to ona ma swoje zdanie, jak wygląda moja relacja z Remkiem. I chuj. Remek jest toxic, a ja jestem cool. To chyba komplement, więc tyle. Mogłabym z nią dyskutować, ale nie zmienię jej zdania raczej. Jeżeli ona uważa, że faceci powinni nosić kobiety na rękach, co prawda, nie wie też tego, ale Remek nosi mnie na rękach. Jak zasnę na kanapie, to zawsze budzę się w łóżeczku, więc jestem noszona na rękach. Ale ja wierzę w równość i związek oparty na byciu partnerskim, tym takim, że dajemy z siebie po pięćdziesiąt procent, dzięki temu tworzymy cały związek. Zostaje nam po pięćdziesiąt procent na realizowanie siebie, swoich pasji, swoich zainteresowań, swój czas, a pięćdziesiąt procent wkładamy w związek. Czy to finansowo, energetycznie, czy w sprzątanie i porządki. Jeżeli Remek nie sprząta, to ja też nie sprzątam. Jeżeli ja sprzątam, to Remek też sprząta. Jestem literalnie cool Kasia. I wiadomo, że nasz związek nie jest idealny. Jeżeli koleżanka z tego TikToka takiego poszukuje, to powodzenia, ale czuję, że ten rycerz na białym koniu już odjechał dawno, dawno temu i już więcej go nie zobaczy. Ja nie wierzę w girl power. Jak ktoś jest p***ą, to jest p***ą. Ona cię nie obrażała, ona mówi, że jesteś cool, literalnie. Nie no, właśnie ona mnie obrażała. Uważa, że każdy z nas zna taką dziewczynę jak Kasia, która sobie daje cisnąć i jeszcze mówi, broni typa, że jest wszystko git. Jak ja cisnę Remka, to jej się już nie zmieściło do narracji, więc tego nie pokazuję. I same klipy pokazała sprzed trzech lat, jak nie wiem, mieszkaliśmy osobno, czy jeszcze nabieraliśmy widzów, że nie jesteśmy razem. Znaczy nabieraliśmy, no nie pokazywaliśmy naszego związku i się na przykład przytykaliśmy gdzieś tam. Nie wiem, kurwa, jakieś dziwne w chuj, dziwne w chuj.
Mimo twej obrony będziesz skończony.
To, że rację miałam zawsze ja. Widziałaś film Prostracji, jak Rezi się wypowiada o tobie? Nie, nie widziałam. Nowy jestem, a znam z YouTube'a. Pozdro, pozdro. Co robiliście dziś ciekawego? Szkoła męczy. Co? Dopiero trzeci dzień szkółki. W szkole mam kartkówkę i diagnozę. No to jest po to, żeby się dowiedzieć, na jakim poziomie jesteś po poprzednim roku. To jest dobre, żeby dostosować poziom nauczania do tego, co sobą reprezentujecie. Ja reprezentuję biedę. Dobrze. Byłam dzisiaj na treningu, sobie myślałam tak, no wróciłam po chorobie, już się dobrze czuję, to możemy sobie potrenować, nie? I rozgrzewka jest. Miałam robić skłony. I robię pierwszy skłon, drugi skłon, trzeci skłon, mroczki w oczach takie widzę, czwarty skłon, tak świat zaczyna się kołysać, piąty skłon, mówię, jak zrobię szósty, to padnę. I mówię do trenera, że na dzień dobry, że tak chciałam tylko powiedzieć, że zaraz zemdleję, to może sobie usiądę. <laughs> No i potrenowałam czterdzieści minut, ale tak delikatnie, a potem miałam dwadzieścia minut masażu limfatycznego i se posiedziałam i mnie takie rękawy pościskały w nóżki i było tak fajnie i tak poleżałam, to było fajnie. Ale całego treningu dzisiaj nie zrobiłam.
Chyba każdy widz Twitcha widział klip, na którym Kiszak podczas transmisji live szarpie się z Menelem i okłada go piąchą o twarzy.
Co? To było pięć lat temu? Ty nie wiesz? Pisz Kiszak Menel na YouTubie. Kiszak pogromca bezdomnych i pijan- pijanych i bezbronnych.
Ej! O ty kurwa! O ty kurwa!
Pokażesz? No to było zablurowane, tam nic nie było widać. Czyli Kiszak sześć lat temu przewrócił Menela, popchnął Menela i, i go zwyzywał. I ludzie teraz chcą go za to skancelować i uciekł do Rumunii. Nie popchnął, tylko mówi. No tego nie widziałam, bo nie widziałam tego klipu.
Jezu, Kasix jest taka sexy w tym oversized t and zwal mi konia mordą momo mord.
Czemu głupi ludzie mają w ogóle pieniądze?
Kasix kot k k k c pokaz tubki please please please.
Za pet!
No, k***wa, odważnie, Patiro, w tym starciu. Odważnie. Tutaj mogło, mogło mieć zastosowanie prawo dżungli. Większy wygrywa.
Jak
Ojojoj. On to na Twitchu streamował? No, to jak na Twitchu, to jest bardzo duża szansa, że zrobi papa. No czegoś ewidentnie tutaj brakuje. Mężczyzny za kierownicą.
Aha haha dobre kurwa.
Ale czemu wy mu piszecie wypierdalaj? Jest zjebane, przynajmniej daje mi pieniądze, wiecie, no nie jesteś faktycznie we mnie zakochany, bo jakbyś był faktycznie we mnie zakochany, to nie wysyłałbyś po dziesięć złotych, tylko po stówie. Widać, że tutaj krucho u ciebie z tą miłością, krucho, no, rel, nie? Rel. Co to za pink pillowa gadka? Ej, opowiadałam dzisiaj Peterowi o tej babce, co ten, bo Peter powiedział, że widział na TikToku, jak jakaś babka mi komentuje związek, nie? A ja mówię, no wczoraj to omawiałam na tym i mówię mu, że właśnie to jest takie odwrócenie, takie przeciwieństwo, żeńska wersja Karionera. A Peter wpadł na genialny pomysł i to się nazywa teraz pink pill. Jak jest red pill, to jeżeli jest kobieta, która jest red pillem, tylko kobiecym, to jest pink pill. Rozumiecie? Nie wiem, blue pill to inne jakieś. No, a co do tej lodówki, chciałabym mieć w domu lodówkę, co daje ci wodę do picia. I teraz mam parę pytań co do tego. Czy ta lodówka filtruje mi tą wodę, czy ja już muszę mieć taką super pyszną wodę z rury? Filtruje.
Oj kasix no oj love for real for real.
Tylko, tylko dziesięć złotych? Nie przekonałeś mnie, nie przekonałeś mnie. Przereklamowane, tylko zajmuje miejsce. Ale ja już nie chcę kupować wody. Mówię, dość plastiku. Chcę i, i tam i są lodówki, co dajesz sobie taki dzbaneczek i on ci nalewa cały dzbaneczek takiej pysznej, zimnej wody, ale dzbanek z filtrem. Chciałam kupić, ale kiedyś piłam wodę z tego dzbanka z filtrem i była niedobra. No jakoś tak takimi rurami dawała. Czyli trzeba się przyzwyczaić, mówicie, do tego posmaku rury. <laughs> Rura musi jechać. Czekałam, aż ktoś to napisze.
Zgadzam się, tylko woda po kąpieli Kasix nadaje się do picia.
On nie rozumie aluzji chyba.
Czy sadzisz, że szczęście w życiu istnie? Prosto po technikum poszedłem do pracy, zostałem już liderem zmiany, ale mam cały czas wrażenie, że mi się poszczęścilo.
Wydaje mi się, że to jest bardzo duże osiągnięcie i to nie tylko, że miałeś szczęście, ale jesteś ogarnięty, pewnie jesteś mądry, szybko kumasz i ambitny, więc bardzo fajnie, że, że szybko awansowałeś i oby tak dalej. Co, myślisz, że to ja tutaj to jest tylko szczęście? Jak bardzo bym chciała? To nie. Ja uważam, że to, że tutaj jestem, to nie tylko szczęście. Oczywiście cechy charakteru, z jakimi się urodziłam, mają bardzo duży wpływ na mój sukces, ale to również jest wiele poświęceń.
Też mam wrażenie cały czas, że to syndrom oszusta.
Powinniśmy się bardziej doceniać i cieszyć z naszego sukcesu. Ja się cieszę. Cieszę się, że mogę w każdym momencie pierdolnąć pracę, stwierdzić, idę spać, mam to w dupie, a i tak będę miała co do garnka włożyć. A mimo wszystko wstaję. Jutro muszę o ósmej trzydzieści być gdzieś na, w centrum, na jakąś zbiórkę. Będę cztery godziny jechać autokarem, żeby potem wieczorem tego dnia wygłosić moją prezentację, której jeszcze nie umiem mówić. Tak mnie stresuje ta prezentacja, bo jest, czuję się nieprzygotowana do tej prezentacji. Ale za każdym razem jak siadałam do zrobienia tej prezentacji, to mi się tak rączki trzęsły.
Trzymajcie za mnie kciuki. W harmonogramie jest, że ja mam prezentację i to jest ostatnia prezentacja dnia. To ta moja. To jest ostatnia prezentacja dnia. Czyli ludzie już będą rozproszeni, im się nie będzie chciało słuchać, więc muszę ich tym bardziej jakoś zaciekawić. A potem jest networking i impreza branżowa. Co to networking? Networking to jest takie sposobność, okazja do poznania ludzi, którzy mogą, te kontakty mogą ci się przydać w pracy. Jak zrobię na nich dobre wrażenie, to będą mnie potem otaczać tacy ludzie ważni. O, Katarzyna, jakim jesteś wspaniałym ekspertem. Bardzo chcielibyśmy z tobą współpracować. A ja wtedy wyciągam wizytówkę z kieszeni. Nie wzięłam wizytówek. Masz już outfit na to wydarzenie? Kurwa, jeszcze nie wiem, co ubrać. Mam taki różowy garnitur. Co wy na to? Różowe spodnie garniturowe i marynarka różowa.
Choć zarobimy na moim kolbasie sto dziewięćdziesiąt kilo wzrostu i dwadzieścia trzy centymetry pliska C K C P P A.
Zaczynam wierzyć ludziom, którzy twierdzą, że oglądają mnie sami stulejarze. Nada się chyba, nie? Teraz tylko go znaleźć. <coughs> Kasia, weź pierd... do tego szpilki. A zdziwię cię, jak powiem, że ja nawet nie mam szpilek? Te? Powiem ci tak. Wiele argumentów przemawia, czemu to nie są szpilki. I mu nie pasują, ale mamy do wyboru te albo adidasy. Co użyjesz do włosów? Szamponu. Dwie pary butów ma. No, nawet te nie są moje, te pożyczyłam od siostry na wyjazd. Las.
Oj!
Ja pierdolę.
Nadrabiam szoty, bekniesz nam na streamie.
Nie, nigdy. O kurwa. Jezus, nadziać się na taki ruch. Kurwa, dobra. Jebać tą grę, kurwa, do dupy. Kurwa, nie gram w to. To dam wam update. Znów z Remkiem rozmawialiśmy przed jego wyjazdem kolejnym. Długo, długo rozmawialiśmy. Wydaje mi się, że z tą kolejną rozmową trochę lepiej się zrozumieliśmy, a może też ja troszeczkę bardziej odpuściłam sobie. Stwierdziłam, że jeżeli on nie chce pomocy, uważa, że jakby nie jest uzależniony i może to w każdej chwili przestać, to spoko. A jeżeli w przyszłości okaże się, że jednak nie, to po prostu wtedy będę próbować mu pomóc, albo se pójdę. To takie, tak będzie to wyglądać. Tak mówi każdy uzależniony. No tak, to tak.